Opamiętajcie się. Krzyki w Sejmie po słowach Tuska. Zwracam się jeszcze raz do każdej Polki i każdego Polaka i szczególnie do każdego na tej sali i w Pałacu Prezydenckim. Opamiętajcie się, póki jeszcze jest czas, zaapelował premier w Sejmie. Tematem wystąpienia Tuska były ostatnie akcje dywersyjne inspirowane przez Kreml i reakcja państwa na nie. To, co w spokojnych czasach jest głupotą, błędem czy grzechem zacietrzewienia, w czasie wojny staje się zdradą, dodał szef rządu. Wystąpieniu premiera towarzyszyły okrzyki ze strony opozycji. Ostatnie wydarzenia nie pozostawiają złudzenia. Rosja realizuje kolejny etap wojny hybrydowej, której celem jest destabilizacja państwa, powiedział premier Donald Tusk w Sejmie. Jak dodał, akcje dywersyjne od wielu miesięcy inspirowane i wprost organizowane przez służby Kremla przekroczyły ostatnio pewną krytyczną granicę. Można mówić o państwowym terroryzmie. Rosja za wszelką cenę chce Polskę osłabić. Bo dziś jesteśmy zbyt silni, aby nas bezpośrednio zaatakować, zaznaczył premier. Premier w Sejmie. Opamiętajcie się, póki jeszcze jest czas. Tusk stwierdził, że Kreml chce skłócić Polskę z Ukrainą i z Zachodem. A przede wszystkim chce nas skłócić wewnętrznie, dodał. Nie możemy dopuścić do tego, aby ten scenariusz został zrealizowany. To zależy od nas samych i od nas wszystkich. Dlatego zwracam się jeszcze raz do każdej Polki i każdego Polaka i szczególnie do każdego na tej sali i w Pałacu Prezydenckim, zaznaczył Tusk. Nie mówię do tych, którzy są po tamtej stronie, dla pieniędzy czy z innego powodu. Są straceni, mówię do tych, co nie rozumieją, dali się omotać kłamstwom, którzy błądzą. Opamiętajcie się, póki jeszcze jest czas. Mówię twardo, ale naprawdę z najlepszą wolą. To, co w spokojnych czasach jest głupotą, błędem czy grzechem zacietrzewienia, w czasie wojny staje się zdradą, przekazał.
Sejm. Krzyki po słowach Tuska. Premier mówił o pięciu zasadach. Premier przypomniał zasady, które zaproponował na dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dla każdego polskiego polityka, który nie jest zdrajcą, mam pięć prostych przykazań, przekazał. Po pierwsze, nie powtarzaj kłamstw rosyjskiej propagandy, powiedział Tusk. Wówczas posłowie opozycji zareagowali okrzykami. Antoni Macierewicz z PiS krzyknął, by szef rządu nie powtarzał kłamstw o Smoleńsku. Drugie, nie podważaj zaufania do polskiego wojska i polskich służb. I nie przeszkadzaj im w działaniu, kontynuował szef rządu. Trzecie, nie osłabiaj państwa i jego spójności sabotażem legislacyjnym, współczesnym liberum veto. Rosja zawsze lubiła polskie liberum veto. Czwarte, nie podważaj jedności europejskiej. Bądź za silnym Zachodem, nie za Rosją, mówił Tusk. Premier wymienił piąty punkt. Stój po stronie Ukrainy w jej wojnie z Rosją, bez żadnego ale. Każde takie ale działa na rzecz Rosji, a więc przeciw naszemu bezpieczeństwu, zaznaczył szef rządu. Tusk wskazał, że działania na rzecz Rosji są przeciw polskiemu bezpieczeństwu. Pamiętaj, w czasie wojny nie ma żadnego ale. Albo jesteś za Polską, albo przeciw niej. W kwestii narodowego bezpieczeństwa wobec rosyjskiego zagrożenia albo będziemy zjednoczeni, albo nie będzie nas wcale. Prościej nie mogę, mam nadzieję, że wreszcie dotarło, zwrócił się do posłów.